I tak, dane są liczby A, B, C wyrażone przy pomocy logarytmów. Obliczamy. B logarytm o podstawie jedna dziewiąta z osiemdziesiąt jeden to minus dwa, bo jedna dziewiąta do minus drugiej to jest osiemdziesiąt jeden. I podobnie logarytm o podstawie jedna druga z szesnastu to minus cztery, bo jedna druga do minus czwartej daje szesnaście. No i teraz iloczyn liczb a razy b razy c, czyli minus jedna ósma razy minus dwa i razy minus cztery, znak jest ujemny, skracają nam się ósemki, czyli wartość minus jeden. I teraz wartość wyrażenia pierwiastek piątego stopnia z minus trzydzieści dwa razy dwa do minus pierwszej przez cztery razy dwa do drugiej. Pierwiastek piątego stopnia z minus trzydzieści dwa to jest minus dwa, bo minus dwa do piątej potęgi dałoby minus trzydzieści dwa, dwa do minus pierwszej to jest jedna druga, a dwa do drugiej to cztery. Czwórki się skracają, otrzymujemy wartość minus jeden. Rozwiążemy teraz równanie takie k przez siedem minus pierwiastek z siedmiu równa się siedem plus pierwiastek z siedmiu przez siedem. Takie równanie najłatwiej rozwiązać, wymnażając na krzyż. I tak siedem razy k będzie równe siedem plus pierwiastek z siedmiu razy siedem minus pierwiastek z siedmiu. Wyrażenie po prawej stronie jest wzorem skróconego mnożenia, dlatego można zapisać, że to jest siedem kwadrat, odjąć pierwiastek z siedmiu do kwadratu. I tak mamy siedem k równa się czterdzieści dziewięć minus siedem, czyli siedem k równa się czterdzieści dwa. Po podzieleniu przez siedem otrzymamy, że k jest równe sześć. Zadanie, w którym mamy obliczyć, o ile zmieni się cena towaru, jeżeli zostanie podniesiona najpierw o pięć, a później o dziesięć procent. Jeżeli x to będzie cena początkowa, to po wzroście o pięć procent otrzymujemy sto pięć procent tej ceny, czyli w ułamku dziesiętnym jeden i pięć setnych x. Następnie ta cena zostaje podniesiona jeszcze o dziesięć procent, dlatego otrzymujemy sto dziesięć procent, ale tej poprzedniej ceny, czyli jeden przecinek zero pięć x. Po wymnożeniu jeden przecinek jeden razy jeden przecinek zero pięć x otrzymamy jeden przecinek sto pięćdziesiąt pięć x. Po przemnożeniu przez sto procent otrzymamy sto piętnaście i pół procent x. To oznacza, że cena wzrosła o piętnaście i pół procent. Liczbę pięć szóstych przybliżamy z dokładnością do dwóch miejsc po przecinku, czyli otrzymujemy zero przecinek osiemdziesiąt trzy setne. Mamy obliczyć błąd względny przybliżenia, ale do tego potrzebny nam jest najpierw błąd bezwzględny, czyli różnica między pięć szóstych a zero przecinek osiemdziesiąt trzy. Po obliczeniu, sprowadzeniu do wspólnego mianownika otrzymamy pięćset sześćsetnych odjąć czterysta dziewięćdziesiąt osiem sześćsetnych. Po odjęciu mamy dwie sześćsetne, czyli jedna trzysetna. Błąd względny jest to natomiast iloraz tego błędu bezwzględnego przez wartość dokładną, czyli przez pięć szóstych i wyrażony w procentach, czyli razy sto procent.
Po poskracaniu tych wyrazów otrzymamy dwie piąte procenta. Następne zadanie jest to zadanie, które najłatwiej jest rozwiązać, tak jak się rozwiązuje zadania zamknięte, czyli sprawdzić, która odpowiedź może być dobra. Widać, że wstawienie za a wartości ujemnej, czyli minus jeden, tak jak jest w podpunkcie A, albo minus dwa, tak jak jest w podpunkcie C, spowoduje, że w nawiasie będziemy mieli sumę. Czyli po podniesieniu do kwadratu ze wzoru skróconego mnożenia na pewno nie otrzymamy wtedy trzydzieści jeden minus dwanaście pierwiastków z trzech, bo musielibyśmy otrzymać wszystkie składniki dodatnie. Spróbujemy zatem dla a równego dwa. I tak po podniesieniu do kwadratu ze wzoru skróconego mnożenia otrzymamy trzy pierwiastki z trzech do kwadratu, minus dwa razy trzy pierwiastki z trzech razy dwa i plus dwa do kwadratu. trzy pierwiastki z trzech do kwadratu to będzie dziewięć, pierwiastek z trzech do kwadratu to będzie trzy, odjąć dwa a b, czyli dwanaście pierwiastków z trzech i plus dwa do kwadratu, czyli plus cztery. dziewięć razy trzy to dwadzieścia siedem, minus dwanaście pierwiastków z trzech plus cztery, no i otrzymujemy trzydzieści jeden minus dwanaście pierwiastków z trzech. Iloczyn pierwiastków równania takiego jest równy zero. Pierwiastki równania to są oczywiście rozwiązania równania. Gdy mamy takie równanie, gdzie lewa strona jest zapisana w postaci iloczynowej, po prawej stronie jest zero, to wystarczy przyrównać każdy z tych czynników do zera. No i tak mamy trzy x minus jeden równa się zero lub x minus dziewięć równa się zero lub x kwadrat plus cztery równa się zero. Z pierwszego równania otrzymamy rozwiązanie, że x równa się jedna trzecia, drugie da nam rozwiązanie dziewięć, a w trzecim nie będzie rozwiązań równania, bo żadna liczba rzeczywista do kwadratu podniesiona i dodać cztery nigdy nie będzie równa zero. Czyli iloczyn rozwiązań równania, czyli jedna trzecia razy dziewięć daje nam trzy.